Za dusze zmarłych pochowanych w krypcie mauzoleum, aresztowanych, katowanych i rozstrzelanych na zamku w Złoczowie od lutego do maja tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. Julian Herzog, lat osiemnaście, student, syn dyrektora Sądu Okręgowego w Złoczowie. Adolf Dębicki, lat trzydzieści dwa, ukończył Uniwersytet Lwowski, pracownik kolei. Rudolf Iłowski, lat dwadzieścia jeden, pracownik kolejowy. Jerzy Podgórski, lat trzydzieści dwa, oficer, walczył w pierwszej wojnie światowej. Piotr Mokrzycki, lat dziewiętnaście, ziemianin we wsi Czerwone. Jan Schallenberg, lat dwadzieścia siedem, wojskowy. Alfred.
Ty powierzyłeś ludziom ziemię, aby była wspólnym mieszkaniem dla wszystkich narodów. Kiedy człowiek przez nieposłuszeństwo utracił Twoją przyjaźń, wszedł na świat grzech wzajemnej nienawiści, który rodzi zazdrość i śmierć. W swoim niepojętym miłosierdziu wejrzyj na naszych braci i siostry, którzy stali się ofiarami ucisku, przemocy i złości. Oddali swe doczesne życie w obronie ludzkiej godności oraz wolności ojczyzny. Obdarz ich nagrodą nieśmiertelności i chwały. Błogosław nam, którzy wspominamy ich imiona i żyjemy na tej ziemi. Spraw, abyśmy potrafili miłować naszych braci, jak Twój Syn nas umiłował. Ojcze, odpuść nam nasze winy, jak i my odpuszczamy tym, którzy przeciw nam zawinili. Przyjmij naszą modlitwę przez Jezusa Chrystusa, który do końca nas umiłował i który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Panie Boże, Ty chcesz, abyśmy wspominali męstwo i odwagę złoczowskich orląt, naszych rodaków, którzy przelali krew za wolność i niepodległość Ojczyzny. Pobłogosław te tablice, które upamiętniają ofiarę ich życia. Niech słowa wyryte w kamieniu utrwalą w pamięci ich bohaterstwo, a w przyszłości przypominają pokoleniom Polaków o cenie miłości Boga i Ojczyzny. Przez Chrystusa Pana naszego.
Szczęść Boże. Szczęść Boże. Listopad jest bardzo specyficznym miesiącem w Polsce i dla wszystkich Polaków. I ze względu na Dzień Wszystkich Świętych, dlatego że Polacy czczą swoich zmarłych jak świętych. Nie Dzień Zmarłych również, ale proszę zauważyć, że wszystkie główne wydarzenia na cmentarzach są w Dniu Wszystkich Świętych. I w tymże miesiącu obchodzimy rocznicę odzyskania niepodległości Polski. jedenastego listopada w Lwowie odbyły się piękne uroczystości z tym związane. Msza oczywiście, składanie kwiatów na cmentarzu Orląt Lwowskich, bo Orlęta są symbolem chwały oręża polskiego, ale jeszcze w większym stopniu są symbolem ducha polskiego, czyli tego natchnienia, które pochodzi od Boga, a które oznacza miłość do ojczyzny. Jest jeszcze wiele innych wydarzeń, ale o wszystkich nie mogę odpowiadać, bo nie jest to może miejsce, chociaż muszę wspomnieć o dwóch wydarzeniach, jeżeli ksiądz pozwoli, ponieważ pierwsza, pierwsze z tych wydarzeń odbyło się czwartego listopada w Mościskach. Pewno Państwo słyszeli. Po siedemdziesięciu sześciu latach od początku wojny swój grób znala-, znale-, znalazło w tej chwili ponad stu, a w przyszłości będzie prawdopodobnie i pięćset ofiar żołnierzy trzydziestego dziewiątego roku. Chodzi o tych, którzy zginęli w lasach, zginęli wcięci w dwa ognie przez armię hitlerowską i armię radziecką z drugiej strony i zginęli w lasach i do dzisiaj e, różni ludzie, czasami przypadkiem, odkrywają ich szczątki. Udało się po wielu latach starań znaleźć dla nich godne miejsce pochówku. To są Mościska przy drodze głównej z Polski do Lwowa, na wzgórzu, tuż przy samej drodze.
I odbyła się przepiękna uroczystość z udziałem arcybiskupa, ale również z udziałem dużego oddziału Wojska Polskiego, z salutem honorowym. I odtąd Mościska będą tym miejscem zbiorowej pamięci o ofiarach. Nie tylko Orlęta, bo niestety historia Polski była trudna, to jest niewłaściwe słowo, ale wiecie Państwo, co chcę przez to powiedzieć. I drugie wydarzenie, jakże inne, szóstego listopada we Lwowie złożyło wizytę dwóch ministrów. Minister spraw zagranicznych Grzegorz Schetyna i szef gabinetu politycznego prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Andrzeja Dudy, minister Adam Kwiatkowski. I odbyła się uroczystość wmurowania aktu erekcyjnego pod przyszły, przyszłe Centrum Kultury Polskiej i Dialogu Europejskiego, myślnik Dom Polski we Lwowie. Długa nazwa, ale chodzi o to, żeby to było miejsce symboliczne, miejsce, o którym centrum, o którym marzyli Polacy od dawna, a już na pewno od czasu, kiedy skończył się system socjalistyczny. I to marzenie się spełnia. Ruszyła budowa pełną parą. Będzie we Lwowie miejsce, gdzie, które będzie dumą Polaków i jednocześnie będzie to wezwanie do wszystkich innych narodów, a przede wszystkim do Ukraińców o jak najlepszy dialog. Najlepiej w sferze kultury, bo kultura ma to do siebie, że po pierwsze świadczy o człowieku, a po drugie jest o wiele lepszym językiem porozumienia niż zbroja, broń, czołgi. To jest też wyraz kultury, ale jakże innej. To się odbywa w tej chwili, Państwo wiecie, co się odbywa na wschodzie Ukrainy. Wspominam o tym dlatego, że te wszystkie wydarzenia, wszystkie, jeżeli się odwołujemy do tradycji polskiej, to odwołujemy się przede wszystkim do tych trzech podstawowych wartości. Bóg, Honor i ojczyzna. I jednocześnie odwołujemy się do kultury dialogu i porozumienia, do takiej formy obcowania między ludźmi i narodami, żeby więcej nie było takich ofiar. I chciałem jeszcze jedną rzecz powiedzieć. Chciałem podziękować społeczności złoczowskiej, polskiej społeczności za tą pamięć. Bo i ta rotunda, i e, pomnik, a i pałac, znaczy zamek złoczowski, to są miejsca, które Państwo odwiedzacie i to są miejsca, w których Państwo dbacie o pamięć, tą dobrą pamięć, o tą dobrą tradycję. Bardzo Państwu dziękuję. Dziękuję oczywiście indywidualnym sponsorom, bo bez pieniędzy niestety wiele rzeczy się zrobić nie da. A więc dziękuję panu Robertowi Luśni za, za sfinansowanie wielu prac. Niezależnie od tego, czy tą duszę porozumienia nazwiemy po prostu uczuciami, czy nazwiemy Duchem Świętym, to jednak jest to coś, co konstytuuje nas, co świadczy o nas, co świadczy o naszym sposobie myślenia o świecie. Bo Polacy tutaj, Państwo jesteście tego przykładem, to są ludzie, którzy wszyscy chcieliby mieć pieniądze, wszyscy chcieliby mieć wspaniałe życie, ale to są ludzie, którzy naprawdę potrafią bardzo dużo zrobić za Bóg zapłać. Bóg zapłać.
Niepodległości i wolności naszego ojczystego kraju i też w czasie mszy świętej powierzać miłosierdziu Bożemu możemy wszystkich tych zmarłych naszych i ofiary wojen, zwłaszcza za tych Orląt Złoczowskich i tych spoczywających w grobach na cmentarzu tutaj w Złoczowie. Powierzamy więc miłosierdziu Bożemu tych wszystkich zmarłych, zwłaszcza za poległych w czasie różnych wojen. Modlimy się też za ofiary Majdanu i wojny na wschodzie Ukrainy. Panie Jezu, który umarłeś na krzyżu, aby przywrócić wszystkim utracono życie, zmiłuj się nad nimi.
Nie mówiłem o tym, nie informowałem, ale być może pani Romana Szybkowska tutaj chciałaby słowo przemówić z klubu Złoczowian, z Wrocławia, mieszkanka Złoczowa, świadek żywy wielu też wydarzeń, czy może tutaj może.
Jestem zaszczycona tym, że mogę uczestniczyć w takiej pięknej uroczystości poświęcenia tych nowych tablic i poświęcenia mogiły poległych, rozpoznanych Polaków, ofiar sowieckich z tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Dziękuję również wszystkim, którzy się przyczynili do tej uroczystości, do powstania tych upamiętnień tutejszej społeczności, księdzu proboszczowi, konsulatowi, który też się przyczynił do sfinansowania części tych tutaj upamiętnień i przede wszystkim pani Niemirowskiej, dzięki której usilnym staraniom sponsor się znalazł. Właśnie temu sponsorowi też ogromne dzięki składamy. Niech wszyscy spoczywają w spokoju. Wszyscy polegli.
Jezus opowiedział swoim uczniom przypowieść o tym, że zawsze powinni się modlić i nie ustawać. Czcigodni bracia i siostry w Chrystusie, każdy jubileusz czy rocznica są okazją do pewnej zadumy, do rozważenia, do pewnego jakby podsumowania, zrobienia jakiegoś bilansu, zobaczenia dobra, które działo się Uczenia się z przeszłości, aby budować lepszą przyszłość też. Oto, siostry, bracia, módlmy się. Chciejmy być dobrymi Polakami, dobrymi obywatelami Ukrainy. Dzisiaj dziękujemy za dar niepodległości Rzeczypospolitej Polskiej. Dziękujemy Bogu za tych naszych braci, którzy dali świadectwo wiernej miłości do Ojczyzny, za tych braci, którzy dali świadectwo życia Ewangelii, wartościami ewangelicznymi, budowali swoje życie na tych zasadach, na prawie Bożym. Dla nich to te słowa Bóg, honor, ojczyzna nie były pustym słowem. Amen.